Siema, tu Master Hyzio, witam was w czterdziestej siódmej misji w G T A Vice City. No i w takiej, no, takiej misji albo cutscence, która się nazywa Stocznia.
Hello? Hello? Hello?
Put it out. There's a dude here. Hey, suit dude, I guess you're the new owner.
Yeah. Which one of the boats is the fastest?
It's already in the water, dude. I thought you might want to try her out. Dude, she's already running with a three hundred horsepower engine.
And the fiberglass hull, she just shoots through the waves.
She can do like zero to sixty in four seconds flat, dude.
Huh. And she can hold like twenty bales of the best Jamaican smoke right in the hull.
<laughs> Yeah, yeah. So go ahead, dude. She's ready to fly.
Yo, yo, uh, suit dude, you got a light? Dude, dude.
No. Stocznia kupiona za dziesięć tysięcy dolarów. No, w razie czego może zapiszę. I przejdziemy do jedynej misji od stoczni, która się zaczyna po wejściu w łódkę, która nazywa się Punkt Charlie.
Well, I myself love casseroles on.
Dobra, zbierz paczki, zanim skończy się czas. Dobra. Lecimy. Ja osobiście, no nie przepadałem za tą misją. Jeżeli tak mogę powiedzieć, bo no tak z, z widzenia z początku no tru-, trudna mi, trudna mi się wydaje. Wydaje mi się trudna ta misja. Bo też no, no trzeba dobrze sterować łodzią, więc no wiesz. Może niektóre misje w G T A Vice City są łatwe, no ale ta dla mnie, no jak mówiłem, nie należy do łatwych. Dobra, kolejne paczki. Jesteśmy obok klubu, klub golfowy Leaf Links. Teraz w prawo. I mi się wydaje, że zbliżamy się do celu. A właściwie do końca przy trasy. Jeszcze parę takich zakrętków.
No. No i daliśmy radę jakoś. <laughs> No. Wątek stoczniowy zaliczony. Stocznia będzie teraz przynosić dochód sięgający dwa tysiące dolarów dziennie. Odbieraj gotówkę regularnie. No i dostajemy pięć tysięcy dolarów za tą misję. Oraz no czasami różnego koloru markiz się pojawia na mecie. Tak więc no to wszystko. Więc to było tyle. No to nara.